Także cieszę się bardzo, z radością. <laughs> Proszę to przyjąć.
Serdecznie dziękujemy.
No, że w ostatniej chwili to wszystko takie.
Święta Urszula spełniła tu w parafii. Wszelkie łaski wypraszała Boże. No i teraz jesteśmy jedną rodziną złączoną przez świętą Urszulę. To jest certyfikat.
Taip. Prašom. O čia yra sertifikatas va toksai. Va.
Święty brat Albert jest założycielem zgromadzeń albertyńskich, jest ojcem ubogich, potrzebujących, cierpiących. Kiedy popatrzymy na jego życie, to jest także wielki patriota, powstaniec, malarz, dobrze zapowiadający się człowiek, który w pewnym momencie swojego życia zostawia sztukę, zostawia dobrze zapowiadającą się karierę po to, żeby całym sercem oddać się posłudze najuboższym, a tak prawdę powiedziawszy, to jest posługa samemu Panu Jezusowi, który jest obecny w każdym potrzebującym, w każdym ubogim, cierpiącym. I w ten sposób brat Albert patrzy, w ten sposób brat Albert rozumie swoją posługę wobec ubogich. Dzisiaj staramy się też czerpać z jego przykładu, z jego wzoru i też prosić go o wstawiennictwo.